Siemano typi widzowie, yo yo yo, jest godzina szesnasta, <laughs> dopiero już aż do szesnastej wstałem dopiero, mm, bo spałem wczoraj, poszedłem spać wczoraj dopiero o czwartej w nocy, po czwartej. To była taka pierwsza noc w hotelu, ale dzisiaj już idziemy do Johor Bahru, zwiedzać Johor Bahru, podobno jest ładnym miastem, przygranicznym z Singapurem, także lecimy. Strasznie duszno jak zwykle, nie ma może aż tak słońca, ale strasznie duszno, nie? <clears throat> Dobra, więc zamykamy nasze mega drzwi na super zameczek. To tylko trzyma, tak jak mówiłem wczoraj, tu jest taka kuchnia, zobaczcie. To jest taka kuchnia. A jeszcze co wam chcę pokazać. O, zaraz poczekajcie, to jest taki, nie wiem, okrągły stół. A jeszcze wam coś pokażę zaraz. Tu jest toaletka, nie? To jest prysznic, już pomijając to. Zobaczcie, co jest na ścianie. To nie jest farba. No, także jak ktoś ma takiego lekkiego, to niech się nie martwi, tutaj mają gorszego i jakoś żyją. <laughs> Dobra, lecimy. O, co tam za jakieś małpiszony czy ptaszory śpiewają? Słyszycie to? Jakie miasto się prezentuje. Tam jest jakiś meczet, widzę. Taki olbrzymi, nie wiem, czy to będziecie widzieć. No, rozbudowywuje się to miasto. Powiem wam i kocham i nienawidzę tego klimatu. Wiecie, chwilę, już jesteście mokrzy, ja już jestem cały spocony, bo tak niemiłosiernie grzeje. Taki klimat to nie jest do zwiedzania, tak jak tutaj do, po mieście, bo to nie jest ciekawe. To jest taki klimat do odpoczynku bardziej, nie? Tak też chciałem powiedzieć o tej chapce, co jestem, nie polecam wam. E, jeśli znajdziecie coś lepszego w takiej cenie, to bierzcie, bo ta jest bardzo droga, nie? E, potem będę w innych dwóch miastach, to tam jest o wiele tańsze i lepsze są jakościowo, a tu jest jakoś strasznie drogo, nie? Nie wiem dlaczego. Może, że przy granicy, tak jak u nas na przykład jest Zgorzelec, granica albo, albo coś tam, to też jest drożej pewnie, bo Niemcy przyjeżdżają, a tu z Singapuru ludzie. Zobaczcie, jaka ładna natura. Uwielbiam takie coś. Las tropikalny. No zobaczcie, jak zajebiście to wygląda. Mega, nie? Jak z tych filmów na przykład w wojny w Wietnamie, taki las, właśnie to mi się podoba właśnie w takich rzeczach, mega. Napiszcie w komentarzu, czy wam też się takie roślinność taka podoba. No ale też są śmieci jednak, nie? Z tego co patrzę, bo wiecie, w tych krajach będą zawsze śmieci, nie? Bo oni to, mówię, nie dbają tak o to. Kurde, jak tu przejść? Dobra, idę tędy, jak wczoraj przyszedłem. No, także co do śmieci oni nie dbają za bardzo o to, także będą, ale zobaczcie, chociażby kable wiszą, ale nie tak jak na przykład w Tajlandii, jak byłem, nie? Idziemy dalej, patrzcie, nie powiecie, że mi się to, mi się to kojarzy, nie wiem, jeśli są tu tacy widzowie trochę starsi ode mnie lekko, albo na moim wieku, jeśli grali kiedyś w gierkę e, Dying Light, e, na przykład jedynkę albo dwójkę, to tam jest coś takiego, nie? Zobaczcie, to jak apokalipsa wygląda, patrzcie. Takie budynki w starym stylu, takie poniszczone, obdrapane.
I mówię, i, i te takie właśnie palmy. O, i meczet, grają z meczetu. To nie, to jaka apokalipsa, żadna apokalipsa. Tam w ogóle babka sobie śpi, babilla. W aucie odpalonym. No ale piękny widok, piękny, ładny bardzo, zobaczcie. Mega mi się podoba. No ale wiem już co i jak, także lecimy. Mam internet, kupiłem w ogóle internet swoją drogą wczoraj sto giga, bo nie było mniej, sto giga za dwadzieścia sześć złotych, także jest w porządku. Welcome to the jungle. <laughs> Tu już jesteśmy, tam jest, idziemy do hinduistycznej świątyni. O, o, o. O. O kur... O. Ładna rzeczka. Zanieczyszczona. Już widać pierwszy rzut oka. Chłopaki tu budują. Nieźle, kurde. Nieźle, nieźle. Głośno strasznie przy tej budowie, wam powiem. U nas to wiecie, dziesięciu robotników robi dziesięć lat, a u nich to zapieprzają jak te ludziki, prawie jak w Chinach. <laughs> Ta, tak to jest.
اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك الحسنى أن ترحم علينا يدك ربانية
Tam jakiś dziadek w sieciu stoi, chyba pilnuje w ogóle, żeby nikt nie zniszczył. Męcząca jest ta pogoda, ale już jest kurde. Allah, Allah Akbar. Paliwo, paliwo. E, czy was interesuje paliwo? No, mogę w sumie to sprawdzić, jeśli się da. Ale chyba się nie da. Ale tu na przykład jest, macie dziewięć coś za trzy i pół litra. Tylko nie wiem, co to jest, nie? E, Petron setka, a to jest dziewięćdziesiątka piątka. dziewięćdziesiątka piątka ile tu kosztuje? dwa sześćdziesiąt e, za litr. Czyli około dwa złote, dwa dziesięć za litr. No to ceny dobre, nie? Kupiłem sobie loda dla ochłody. Cena to około złotówka, nie? Niecała. Niecała złotówka, no taki najtańszy, ale już mówię, bo na stacji to drogo wszystko było, nie? E, no, chociaż ten był w tej samej cenie, co tam u dziadka takiego, także w miarę okej. Ale idziemy dalej, nie ma co. Co tu się odwala w ogóle? Jakaś... Śpiewają. Ale jaka muzyczka, zobaczcie, z głośników wyje. No jest dużo tych chrześcijan tu y, z tego kraju, zobaczcie. Czekajcie, idę. Tu wejdę. Wow. Nieźle.
No, także zobaczcie, dużo jest tych chrześcijan tutaj, szczerze wam powiem, cały kościół jest w nich wypełniony. Fajnie, fajnie takie coś na drugim końcu świata zobaczyć. W ogóle ci w zielonych szarfach to są, oni zbierają pieniądze, nie? W takich śmiesznych tych mieli Notre Dame Katedra. A tu macie, zobaczcie, Maryję z Jezusem, nie? Fajnie, fajnie. Tak poczuć można się, wiecie, trochę swojo. Lecimy dalej, już mam dobry humor od rana, widzę. To się od rana, jest południe, już późne popołudnie, także już mam dobry humor po południu. Naprawiło mi to humor, bo wiecie, taki byłem też znowu, że a, już koniec dnia znowu, ale idziemy, już powoli mówię, słońce zaczyna zachodzić niedługo. A tu zobaczcie, jaki ten dworzec budują, to tak majestatycznie wygląda. Zobaczcie. Strasznie, no. Cała budowa tu jest, kurde. Ale jak zbudują, będzie ładny dworzec, zobaczcie, taki wielki. Mówię, jak jakiś statek kosmiczny wygląda, nie? Tu zaraz przejdę sobie przez autostradę, bo nie chce mi się iść na tą kładkę. Dzięki. O, dziewczyna mnie przepuściła, ładnie. Mają tu ludzie czasem jakieś serce dobre. Dobra, idę ogarnąć tą świątynię, bo tu jest gdzieś za sto metrów, wiecie? Za sto metrów gdzieś jest. I zaraz lecimy. Dobra, na mapie pokazuje mi, że wiecie, macie iść tutaj. My jesteśmy tutaj, a trzeba iść tutaj. No to tam mówię, blisko, to zaraz podejdziemy. Zresztą gdybyście nie widzieli, to macie tutaj tą świątynię, nie? Mm, to jest Glass Temple. Śmierdząca ta rzeka pewnie wali, ale ładnie mówię, bo palmy są, to chociaż o tyle dobrze, nie? O tyle to rekompensuje to. A to jest takie, mówię, przejście bezpieczne wśród budowy. O nie, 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 chyba was powaliło. Nie będę płacił, patrzcie, pisze, że za e, turystów z Europy dziesięć dolców, to nie, to się walta. Tędy, tędy pójdę i wam pokażę. Chyba coś was powaliło, że w takim miejscu ja mam cztery dychy płacić za jakąś głupią tą, głupią świątynię. Idziemy jeszcze, zobaczcie, patrzcie, jakie tu schody są małe. Patrzcie, to jest moja noga. <laughs> Się nie mieszczą, muszę tak połowicznie wchodzić. Tak naprawdę tutaj jest już centrum. Idę coś zjeść. Powiem wam, że to jest coś jak w Nepalu się jadło. Takie chipsy jakby. Mm, dobre. One są dobre w Nepalu i trochę w Indiach. To nie wiem, co to jest. Ale ten sosik jest bardzo ostry. A najlepiej wygląda z tego ten kurczak. Jestem ciekaw, jak smakuje. Poczekajcie.
Trzeba przyznać jednak, to jest kurczak chyba, ale jest bardzo dobry. Ta panierka taka z niego. Ale to w sumie dobra, zmieniam zdanie. Twardy jest poniekąd, ale i dobry, nie? Ale trzynaście to tak trochę dużo dla mnie, jak na mój portfel. Ale dobra. Powiem wam, że ja tu jestem jedynym białasem na pokładzie tej restauracji, wiecie? Tu nie ma żadnych białych turystów. Już dokończam, jeszcze jajeczko sadzone zostało, ryż. No i tego mięsa wiadomo, że to są kości, nie? Także, także to ten. Ostre, dobre, ale, ale ostre, ale dobre. <laughs> No. No, zobaczcie, ciekawe to wygląda, nie? Jednak mówię, no. Ładnie, ładnie. Tutaj lokalsy jedzą. <laughs> N P C-ty. Patrzcie, tam ludzie chodzą po autostradzie, nie wiem, czy to widać. Ja też mam tędy iść autostradą, nie? Zajebiście. I to jest taka galeria na świeżym powietrzu, nie? I to w Chinach tego mnóstwo było. I to jest chyba to samo, bo to jest bardzo dużo Chińczyków w ogóle, nie? Więc oni tu chyba mieszkają. Już wiem, czemu się nazywa hinduski. Nie pytajcie. Możecie posłuchać zresztą. To jest ich dzielnia taka jakby chyba, nie? O, zresztą... No, zresztą widać, że to dzielnia Hindusów, bo jest już brudno, zaczyna tu być, nie? Tam gdzieś powinien być e, ten meczet, jak patrzyłem. O Jezu, o ja pier... Tu jakby zjadł, to by się posrał. Od nich. Ale dziewczyny ładne czasem. Sorry. Ładne. Gościu tam pilnuje, jakiś ochroniarz, jakiś cieciu. Pilnuje w ogóle. Tu jest ta świątynia też. Tam trzeba będzie podejść. Zobaczcie, jak to kurde wygląda. <laughs> Tunak, tunak, tak zwany. No idziemy tu cały czas, tu jest ich pełno, nie? Tylko nie wiem gdzie... A uszy mnie bolą. Nie wiem, gdzie tu jest wejście, wiecie? Do tej e, świątyni bym chciał zobaczyć, jak tam wygląda. Kurde, muszę poszukać tego wejścia tutaj. To zobaczcie ich, ich jak to nazwijmy to, przysposobienie do życia. E, no, czyli brudno, śmierdząco, ale nie jest aż tak źle, w Indiach było gorzej. Patrzcie, jakie furki tu ich jeżdżą e, w Malezji. Zobaczcie, jaka fura fajna. Patrzcie, jaka fajna fura. Kurde, nie wiem, to jakieś japońskie czy co to jest? Fajna, fajna. Taka obniżona. Ja lubię takie klimaty, nie wiem jak wy. O kurde, tu kolejna taka. Fajna, fajna. Co to jest za marka?
Man, it's your car?
No, no.
Do you know what name of this car?
And this, this car name Wira, Proton Wira.
This is Malaysia.
Yes, Malaysia.
Kurde ludzie, patrzcie, co tu się dzieje. Idę do tego temple, nie? E, tego świątyni. I to jest tak jak na Świebodzkim u nas. Kurde, wam powiem. Strasznie. <laughs> O, co to jakieś... Sklep po pięć złotych, kurde. Chyba. <laughs> Ich żarcie, jak to wygląda. Ja je... Już tu się zesrać można od tego żarcia bez problemu. <laughs> Sorry za słowa, ale... O kurwa, ale brud, smród i ubóstwo. Ale obrazy ładne, znaczy to wiecie, robione nie są przez ludzi, ale chociaż piła. Dobrze, tu przedam, ale śmierdzi. Śmierdzi Indiami. Czekajcie, wyjdę tutaj, bo tutaj... O, tu, o, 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 o. To jest właśnie to, czego szukałem. Świątynia. Wow, ładnie. To, zobaczcie. A w butach nie można wchodzić i w ogóle do niej. Jest ładnie tam jest, tylko że no niestety, niestety nie można w butach wchodzić. A ja no nie będę tego, bo nie chcę grzyba dostać, nie? No, dziwne jest to, jakiś ziomek za mną tak łazi dziwnie, jakby nie wiadomo co. Eee, no, mam nadzieję, że to nie jakiś, wiecie. Ładnie, nie? Takie kolorowe, fajne. No ma to swój fajny klimat, nie? Jednak. Tam można jeszcze podejść dalej. Patrzcie, idą bez, bez klapek, nie? Ani bez skarpet, no bo tak trzeba tam wchodzić. No słabe to jest. Ja pierdzielę, ledwo żem wyszedł z tej świątyni już. Basy, bity lecą, kurde. Patrzę, żeby wiecie, nic mi nie podwalili, nie? Kur... O, chińskie te patelnie, chcecie kupić patele. O, garnek, jajecznica, co tam chcecie, ziom sprzedaje. <laughs> O, ale tu śmierdzi tymi kadzidłami, wiecie? Takie kadzidła tu są. No, sorry. Nie mam pieniędzy. <laughs> Nie mam pieniędzy. Wychodzimy z tego pierdolnika już trochę. Kurwa, co tu się odwala? O, patrzcie jak ładnie, zobaczcie.
O, robi wrażenie nocne, nie? Robi, robi, robi. Ma to jakiś klimat fajny swój. No, powiem wam, że ja się pytałem e, ziomka, gdzie tu jest właśnie, widzieliście zresztą ten meczet jakiś. No i chyba jemu chodziło o tą hinduską świątynię. Zobaczcie, jakie światła, Star Wars. Normalnie. Portal e, do tego. Jakie światła, Star Wars. Normalnie. Portal e, do tego. Co ciekawe chciałem powiedzieć, tutaj macie taką, wiecie, no taką rzeczkę, taką zrobioną, wiadomo, przez człowieka, nie? I co chciałem powiedzieć, co jest ciekawe i co jest zabawne, tutaj są ryby. I to nie ma, wiecie, wolnego odpływu, nie leci gdzieś do rzeki, tylko tu normalnie jest jakby stały obieg. I zobaczcie, tutaj pływają ryby. Nie wiem, czy to będzie widać. O, patrzcie. Ale tu na przykład widać, patrzcie, jakie to mogą nawet być te piranie. Kurde, takie duże ryby niektóre, jak te piranie, i są też te małe, nie? Rybki. Ale zobaczcie, jaka ta woda jest brudna, chociaż to może właśnie płynąć z tego, z rzeki, nie? Z rzeki może płynąć. Jak jest taka brudna, ale no ryb tu jest od zawalenia, naprawdę. W ogóle ja tu przyszedłem do <laughs> islamskiej dzielnicy, zobaczcie, ziomki tu takie chodzą jak ten. W sumie ja wyglądam jak oni prawie, tylko jeszcze by ta czapka się przydała i zero dziar, nie? Bo oni nie mogą mieć tatuaży. Ja bym mógł łazić, mógłbym być ich ziomkiem w sumie. <laughs> Także no. E, o, powiem wam, że mówię, e, spoko miasto, ale na dwa dni bardziej, nie? Na więcej to nie ma sensu, bo, bo, bo po prostu nie, no. Dwa dni, pełne dwa dni w tym mieście jak najbardziej wystarczą. Ja będę się zaraz kierował powoli właśnie w stronę już swojej chatki. Pójdę wcześniej spać, jutro wstanę, spakuję się i jadę do miasta kolejnego, także tak. Kurde, wracam, ktoś tu bucha jakiegoś chyba kopci albo coś, bo takie opary są, zobaczcie, to z tej budowy tak leci. I widzicie, a oni mają w dupie tą ekologię, nie? U nas to musiałoby być jakieś nawiewy, odwiewy, to, tamto, oni w dupie to mają, puszczają na miasto. I to się nazywa właśnie, mówię, e, głupota europejska, czyli, e, czyli skamerska rzecz, wiecie. Widzicie? Każdy to ma tu gdzieś, śmierdzi, takim nawet nie wiem czym, takim spalenizną, a oni, wiecie, to puszczają tam, o. Widzicie? Tak to tu wygląda. Ja już wracam. Fajne miasto było, ale mówię, tylko na dwa dni, na dwie doby pełne. W T C na przykład, zobaczcie jak ładnie. Duże takie się, one świecą kolorami różnymi, nie? Te wieże. O, zresztą zmieniły kolor. O, modlitwa teraz w ogóle jest. To też ważne chciałem powiedzieć, jeśli przyjeżdżacie pierwszy raz na przykład do Azji, nieważne czy to Malezja, yy, czy Tajlandia, czy Indie, W tych takich troszkę, nazwijmy to, biedniejszych e, krajach Malezji e, trzeba przechodzić e, przez jezdnię samemu, czyli wiecie, przez pasy to tak średnio, bo nie zawsze są, e, ewentualnie przez światła, nie? E, nie zawsze są, fajna fura. E, także uważajcie na to, bo trzeba patrzeć cały czas dookoła, mieć e, oczy, żeby wiecie, żeby przechodzić przez tą jezdnię. Chociażby teraz, poczekajcie. Chcę przejść, nie? No zobaczcie, nie idę na jakieś tam światła, bo nie warto, patrzcie, tak o przechodzę, po prostu, idę. Idę, idę, idę. No, czasem trzeba się dostosować, wiecie, do tego ruchu, no bo wiecie, gościu was może nie puścić, tak jak ten, co chciał ostatni mnie nie puścić, to wiecie, przyspieszacie tempo, żeby was nie rozjechał i tyle, proste, nie? Bo tak to byście szli, szli, szli i byście nie doszli. Także bez jakiegoś tam y, ciumkania się, ceskania, przechodzicie i tyle. Musicie dać im do zrozumienia, dajecie im do zrozumienia, że przechodzicie, żeby też troszkę uważali, żeby was nie rozjechać. E, no i uważacie tak samo, ale przechodzicie, przechodzicie, dobra. O, tu już jestem obok tego kościółka naszego pięknego w Malezji, chrześcijańskiego. Tu ludzie wyjeżdżają z mszy chyba. Zobaczcie. O kurde, ale zajechał. Chodzi o to, chciałem powiedzieć, jak to jest, że oni mogą mieć własne marki samochodów, mogli produkować, a my nie możemy, nie? Jak to jest? To jest malezyjska marka. A, idę się pomodlę chyba zaraz do nich.